Udziwniony Zetor 25A.
Czyli taka to... Co jest fajne w naszych kolekcjonerach, że każdy ma jakiegoś bzika, każdy ma jakiś inny pomysł. Temu się akurat podoba tak, jak zrobił i chwała mu za to.
A przed Państwem Fordson, rocznik 1926, metalowe koła.
Silnik benzynowy, rzędowy, sześciocylindrowy, czterocylindrowy, przepraszam, czterocylindrowy. Bardzo, bardzo nowoczesny jak na te lata, bo stary rocznik, także bardzo ładnie utrzymany.
Amerykanie mieli to do siebie, że oni głównie mieli traktory benzynowe na początku, a teraz na takie wjeżdża Lanz C28.
Kolejny Ursus C28, bardzo ładny techniczny. Polska, typowo polska myśl techniczna, ale niestety nasi włodarze sprzedali do Indii, przepraszam, już jeżdżą polskimi traktorami.
A na wadze Lanz Bulldog 45 ton,
Zwróćcie
to 45 to jest 45 koni. I na wzór tego był robiony traktor w polskim Ursusie w latach powojennych.
uwagę. Kolejna firma rodzinna, czyli ojciec jest, syn jest i wnuczek jest. Mój kolega, witam cię przyjacielu.
Następca C328, Ursus C330. Jest to już pojazd dobrze Państwu znany, ale już dzisiaj można powiedzieć historyczny.
Taki troszkę po wizualnym tuningu, inna maska, inny kierowca, ale kiedyś widziałem pana z dziewczyną. Myślę, że się orientacje nie zmieniły.
I malutki Lanz Bulldog 25, to jest 25 koni. Właściwie to samo co T45 konstrukcyjnie, tylko że pomniejsze.
Mały, pomniejszony. I akurat pan Bernard jest człowiekiem, który kocha tylko serię ciężką, bardzo hałaśliwą.
Kolejna 330.
Polska myśl techniczna, typowo bardzo zwinny, bardzo ładny ciągnik, ale niestety sprzedany do Indii. Czyli my jako Polacy nie mamy się czym pocieszyć, bo zostaliśmy okradzieni, ograbieni i sprzedani.
I wjeżdża traktorek AgroZ. Tych traktorków gdzieś tam na Bałkanach produkowano sporo. Zresztą w polskich zakładach zieleni miejskiej też można ich było sporo w swoim czasie zobaczyć.
Na małe gospodarstwo rolne zwróćcie Państwo uwagę na pług, jaki ciekawy tu z tyłu jest.
I wjeżdża Zetor 3011, a więc trzycylindrowy diesel.
Czyli to samo co tamten, tylko o jeden tłok mniej.
A za 3011 właśnie 4011, a więc jeden cylinder.
Czyli tak, troszkę powiększony, napompowany, szybszy i mocniejszy. I dłuższy.
No i proszę Państwa, ikona Zetora Super 50. Zetor 50 Super, jeden z najszybszych w tamtym czasie ciągników. Tutaj oryginalna kabina. Z tyłu były jeszcze takie drewniane drzwi. No, lato jest, więc drzwi zostały zdjęte. Ten traktor ma wyciągarkę.
Czyli musiał pracować w lesie, dał sobie radę z każdym drzewem. Gorzej było z traktorzystą czasami.
I kolejny 3011 przed nami.
Produkcja Czechy, Zetor 3011, to w Polsce ich nie robili, sprzedawali, wychodziły na kraje Beneluxu i kraje skandynawskie.
A taka kolekcjonerska ciekawostka, ta kabina, która jest na nim, no ona ma swoją wartość już dzisiaj.
Tak zwane. I ta kabina nazywa się Orzeszek, ale nie polecam nikomu, jest strasznie hałaśliwa. Po jeździe takiej człowiek nie słyszy przez kilka dni. Ale zwróćcie Państwo uwagę, Ursus C330 w barwach Jelonka, John Deere.
Ale każdy chce ją mieć.
John Deere. Kolega miał pomysł i zrobił jak chciał, bo było go na to stać.
I proszę Państwa, czerwony C328, 25 też Państwo zobaczycie, mają troszeczkę inną maskę, światła jakby wkomponowane w tą maskę, ale na nie przyjdzie czas.
Zwróćcie Państwo uwagę na kolor niebieski. Zetory przede wszystkim wychodziły w kolorach niebieskich, zielonych. Pan Marian Staniaszem jest właścicielem potężnej kolekcji różnej marki traktorów. I pan Marian dzisiaj będzie tym traktorem napędzał młocarnię. Także po tej prezentacji zapraszamy na pokaz młócenia. Marek, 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 przepraszam, powiedziałem Marian. Coś łapie idzie.
Wjeżdża Ursus kolejny 28,
Witam i witam, witam kolegów z Ursusem bardzo ładnie odrestaurowany, lampki oryginalne, kierowcy też oryginalni. Cóż można więcej powiedzieć? I zwróćcie Państwo uwagę, kolejna popierdółka, tak jak ja to mówię, ale wyprodukowana w Polsce. Polska myśl techniczna, kabina polska, traktor polski, kierowca polski i dziewczyna też polska. Kolejny bociek.
Zetor 25K.
Nikodem, jest taka piosenka. Nikodem, Nikodem, ty jesteś lepszy jak wodą, przy tobie woda sama. Ta la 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 la. Nikodem.